Mi kurwa.
Cały czas na torach przy wagonach.
Już za wami.
Nie odbierasz się z pociutem.
Ej, <laughs> kurwa!
To bywa i tak, no.
Czekaj.
Kapela, rekord donate'ów w tym roku.
Może na
Kurwa, mamy go, mamy go!
A.
Ale jest picik stiltowany.
Nie mogę teraz gadać,
Ale nie przeklinaj tyle, kurwa, bo ludzie widzą!
Kurwa, no ludzie patrzą, no.
Ludzie patrzą!
Nie mogę teraz gadać!
Przed tobą? Tutaj masz
Kurwa, ale incepcja, ja pierdolę, co się dzieje? Słyszałem już tą rozmowę.
2048 do
Ile przejebałeś?
Ja pierdolę.
O, jest muzyka. O kurwa! Kto to ewron? Jakiś zjeb.
Ale mnie wygięło.
Ale bardzo mi się to podoba, naprawdę.
Kurwa, co się dzieje?
O kurde, to
Oj, na to nie był przygotowany chyba.
Za tyle to co można życie ułożyć.
Ale takie uliczki to ja nie widziałem.